Siemanko widzowie, z tej strony Ksawiczek i w dzisiejszym odcinku będziemy sprawdzać nowy update w Pets Go. Jest to druga część Tech eventu. A więc sprawdźmy, co dodali nowego. Jakaś fabryka tytaników, robi się ciekawie. O! Jakieś rebirthy. No i chyba nic ciekawego więcej. Sprawdźmy nowego Forever Packa. Jest to kosmiczny pack. Jakieś tokeny, nie wiem, do czego się przydadzą. Zobaczymy później. A więc pójdźmy do naszego świata eventowego i zobaczmy tam, co się pozmieniało. Okej, tutaj jest jakaś maszyna do rebirthów za 10 milionów. Dalej widzę, że mamy nowe dropery do kupienia, fajnie, fajnie. A to cło? Muszę jakiś upgrade do niego. To zobaczmy. 55 teraz jest. Tutaj to jest za 1000. Zakupię teraz te pozostałe, na które mnie stać. Lub te, które chcę je mieć najbardziej. Najgorsze jest to, że nie mam dużo monet. No cóż. Jak odblokowaliśmy tą maszynę, to sprawdźmy, co ona dokładnie robi. Aha, okej, czyli potrzeba tokeni, aby zwiększyć poziom szczęścia na Titanica, Huge i na jajko obok nas. Ja mam tylko dwa na Huge. Użyjmy je. Teraz muszę czekać, aż jak urośnie jajko na maksa i je wykluć, a potem mam większą szansę na wydropnienie. Super! Jajko urosło, widzowie. Zobaczmy, co nam dropnie. No to trochę słabo, no cóż, myślę, że się uda następnym razem. No i to tyle jak na filmik, jak chcecie, możecie mi coś wysłać mi przez mailbox, a ja was pozdrowię na odcinku, nick na ekranie. Nie zapomnij zostawić subskrypcję, do zobaczenia.